Siemaneczko, z tej strony MafiaSolec, a to kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. <laughs> Jak widzicie, A Adum jest za ciągnikiem, a z nami na przodzie jest Miki.
Mm, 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 mm. Cześć.
Jest i kaskader.
Korzystam tutaj właśnie z, z dobrodziejstw Adama.
<laughs>
Mm, mm.
Siemano.
A Adam taki będzie, jak zawsze, Adam jest z nami duchem. <laughs> I babka też.
<laughs>
Dzisiaj zrobimy sobie kiszoneczkę. To będzie taka większa akcja u mnie na kanale. Dobra, Miki, poprowadzisz. Ja polecę.
Tak, no normalnie Adam to ci dodaje nowego konia napędowego.
Jo, bez kitu. Dobra. Jo, kaski polecę se, włączę se. O, koguciki se włączę.
Ja wyłączę.
E, Modziki oczywiście będziecie mieli e, w opisie, bo, bo, bo ten, bo chyba tej kronki nie ma właśnie w modpacku, bo ona wyszła, jak z, zrobiłem już modpack. Dobra, ciśnij, ciśnij.
Tak. Ale bardzo fajna, chociaż nie omieszkam przyznać, że lepiej wyglądała na zdjęciach.
Tak, tak, e, poczekajcie, ja już sobie ten pomast się ustawię niepotrzebnie. E, na zdjęciach o wiele większe koła miała z tyłu, w ogóle inaczej wyglądała w grze. O wiele inaczej także, ale ciągle ten
Chłopaki,
Znaczy nie jest
klas.
uważaj, bo ja hamulce mam słabe.
zła ogólnie, bo, bo, bo model jest spoko, ale...
Co masz, co masz?
Hamulce mam słabe.
O, jo, widzę właśnie. Ciekawe, ile będziemy jechać, a to dobra, zaraz ustawię. E, kukurydza ładny skin na kiszonkę w sam raz. Myślę, że przetniemy tu poprzeczniak na dwa razy i przetniemy się przez środek.
Tak. Ale teraz jak? Teraz na wprost czy w prawo?
Teraz yy, tutaj jak jedziesz na wprost.
Dobra. Tylko sobie tak... Coś tu moment jeszcze mogę... Dobra, lecimy, Heniek.
O, dobra, chyba prędkość jaką masz?
Moment, bo na razie tak sto na godzinę.
Dobra, dobra.
Moment. Się trochę uspokoi. Yy, dziewięć. dziewięć, dziesięć.
Dobra, dobra, super.
Ale dziewięć bardziej. Ej, nawet spoko jest wciąganie, bo nie, nie wcią wciągają tak na stojąco i na leżąco, tak.
Widzę właśnie, wiesz co, widzę to. Yy, tutaj nie bójcie się, bo z tej strony nam bardziej tak wciąga, bo jest ten. Ale ogólnie to też tak, jak przy takich tych to raczej też tak wciąga. Fajnie to dosyć wygląda.
dziesięć tak ustaw sobie na godzinę. dziewięć, dziesięć, o.
No mi tak miga. Ale widzę, jest dziewięć i jadę idealnie, także nie będę zmieniał.
No.
Mówię, no jak widzicie, nie ma za dużo aktywności na kanale, ale to z racji tego, że szkoła, nie ma czasu. Dzisiaj mamy, dzisiaj mamy piątek po południu.
No niestety się zaczęła.
E, no i nareszcie znalazłem chwilę, chłopaki też znaleźli czas, więc jak widzicie, coś tam spróbujemy zawsze dla was nagrać.
Oczywiście.
Mam nadzieję, że w tygodniu też się coś tam będzie pojawiać. Dobra, tu Heniek teraz cofnij sobie.
Już, już, już nawracam.
Ja sobie tu też nawrócę, o.
Dawaj po mojej lewej, czy nie?
Poczekaj, właśnie może tu poprzeczniak jeszcze raz wytniemy i polecimy przez środek się przetniemy, wiesz?
Czyli teraz jak?
Jeszcze, na, jeszcze jeden poprzeczniak teraz zrób.
Dobra.
Dobra, czekaj, ja spokojnie sobie tu cofaj, tu masz drzewo, nie powinieneś leżeć. O. Dobra, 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 ja tu chyba, chyba się wykręcę, bo mam ten obciążnik. Dobra, dobra, dawaj, dawaj. Oj, trochę ci w dupala chyba wjechałem, tam ci trochę przytukłem.
Boże, bo ja stanąłem, bo jechałem i nagle się zatrzymałem. Nie
O.
Dobra.
Idzie. Ale ładne, ładne kolorki są teraz, o kurczę. Naprawdę, bajunia. O, kaskader jak widzicie tam swoim sprzęciorem czeka już. E, ta kronka nie jest aż taka zła, bez kitu. Teraz ładnie w świetle to ładnie wygląda.
Nie.
Taka inna.
Kolory ładne.
Inna, bez kitu.
Tylko te koła by mogły być tak, takiej wielkości, jak jest wycięte te yy, błotniki.
Tak, tak, tak. I powiem, no widać, że te koła troszkę jakby za małe są. A kaskader se tu ładnie czeka. Nie, fajne te przyczepki, zestawiki fajnie wyglądają nawet.
Nie ma stówy przypadkiem? O nie.
Nie, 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 ja mam dopiero, wiesz ile? pięćdziesiąt siedem. To kaskaderowi akurat dobrze, że nasypałeś.
A, bo dla kaskadera miał.
Dobra.
Dobrze.
Jestem ciekawy, jakby zrobili yy, na ten sterowanie myszką rury. Ciekawe, czy by dało...
No to w trzynastce było przecież.
Da, oga... Ciekawe, jak ogarnie... O, jeździłeś na tym?
No.
Ogarniałeś?
Szło to ogarnąć, tu by było fajnie, bo tu fajnie się usypuje, nie?
Czekaj, przez środek czy tutaj?
Mm.
Może przez środek, ty.
No dobra.
Chodź przez środek.
A najlepiej dookoła?
Kaski, kaski, nie ruszaj, bo tu środowisko się przyrąbie zaraz. Dookoła mówisz?
Dobra, daj przez środek przetnie, a potem w bok polecimy i...
No, w, przez środek i wiesz, takie wytniesz takie te kawałeczki, jak ostatnio, co chłopaki jak wycięli. Taki kawałek i później wiesz, bez żadnego nawracania, ten tylko latali cały czas.
Dobra. Bo się sieczkarnia nie mogła zdecydować, komu nasypać.
Oj. <laughs> A kaskader jak tam ruszył, to...
Weź Heniek tą klapę otwórz.
Już, moment, to poczekaj. Y, jaką klapę?
No to na przyczepie tą siatkę przed nią.
Dobra, czekaj. Kaski, na którą to się otwierało?
Na myszkę.
A, dobra, dzięki. Bo już nie chciało mi się włączać tego.
Uprzedzam cię, że jedziemy centralnie w błoto.
Nie gadaj.
No.
Może je minimy, bo... O kurde.
Dobra, zobaczę.
Nie, Heniek. Heniu, nie. Nie, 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 Heniek, nie, nie, nie.
Stój, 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 stój.
Szkoda sieczkarni. Mówię ci, mówię ci, szkoda sieczkarni.
Jo?
Nie będę teraz powoli.
To na koniec odcinka w to błoto wiedziemy.
Tak, na koniec odcinka tutaj może się przetniemy, zaraz zobaczymy. Kaski, jak masz chwilę, zobacz, czy jest... Albo dobra, osiemdziesiąt trzy to możesz się powoli tam ładować gdzieś za mną. O, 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 Heniek, Heniek! Dobrze cię popchłem.
Dawaj.
Dawaj, dawaj, bo jak ja tu stanę.
Folu nie ma chyba.
Nie ma holu?
Też, chyba jeszcze nie, chociaż jeszcze nie, nie zobaczyłem za bardzo.
Jeszcze...
Kurde, bo nie ten. Ale mi się wydawało, że chyba dodawałem, bo się bałem. Dawaj, dawaj, dziewięćdziesiąt pięć, pięć, poczekaj, ja tu zjadę na lewo, a ty tutaj wiedź.
Na prawo zjeżdżasz, ty.
Już?
No, sorry, sorry, bo się byłem odwrócony.
Czy jeszcze ktoś?
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, przesypało, super. Ja se teraz ładnie cofnę. Oj, chyba będziemy je musieli cofać, cofać.
Jo. A tam mogłem ci w sumie wyciąć kawałek nawrotu.
Dobra, ja se fajnie tu cofnę akurat. Ej, powiem wam, fajna ta tekstura kukurydzy.
Dobra. Jo, taka inna.
O kurde.
To weź się streszczaj.
Mówisz?
No bo już mam dwadzieścia procent.
Wiesz, no. Teraz na takim kawałku to będzie moment sypało, nie tam poprzeczniak, ale to zanim tu poprzeczniaki wytniemy, zanim ten, no to...
O kurde, czekaj, czekaj, bo ja... Ja to muszę cofnąć, także wiesz.
Nie, ale zanim... To będzie tak samo jak wiesz, poprzedniak zanim teraz dojedziecie, bo praktycznie do połowy pola chyba dojechaliśmy.
No, coś koło tego.
O, ale mi kurde. Szkoła cofania. Ale jak chłopaki tak czasami na polu przez całe pole jadą, no to... Nie będziemy gorsi.
No zdarza się.
Nie będziemy gorsi.
Ło! Ale to zapadnięcie jest. Heniu, trochę terenu tu nie wyrównałeś.
Może, może, może tak było.
Kaski poprzeczniak teraz jeszcze raz podeszli.
O, się bujnął tutaj.
O. Dobra. <laughs> Jak fajna górka to jest.
Ile kaski?
<laughs>
pięćdziesiąt.
Ło, to spokojnie, ja już mam pięćdziesiąt na wysypie.
No. Czekaj. Dawaj.
Dobra, zaraz tam pocisnę, bo...
No tu też górka, ty nie wiem co ty Heniek, ten serio, jakieś obydwoje takie
Ty, aż mi
Mogłem...
dziwne.
koła czeku skręcają tak dziwnie na tym.
Yy, mogłem podnieść teren, a mogłem, wiesz, nie, nie zrobić tego. Wygładzania. Mogło tak być, bo tam wiem, że podnosiłem teren. Robiłem wygładzanie, ale...
Ale tu się... Ale on ma ciężko cofać, człowieku.
Jo, teraz jadę zobaczyć.
To lepiej nie jeść teraz. Lepiej to przy okazji sobie zobaczysz.
Teraz... Teraz to wiesz, teraz to już będę jechał do przodu.
A, bo wiecie czemu? Bo tam robiłem z daleka tą górkę, zakończenie chyba mapy, bo wy od, po, od brzega jedziecie.
No.
No, i dlatego tam jest tak.
Ja już mam siedemdziesiąt dwa. A, to jest.
No Bolek już jest przecież.
Spokojnie, ja już jestem. Jo, bez, jo, widać, widać. Bez kitu, bo jest ten. Yy, robiłem to tu podnoszenie mapy z daleka.
Ty kaski możesz tą klapkę zająć, bo ci zamknąć, bo ci się wys- wysypywało. Heniu też.
Wiem, wiem, poczekaj. Ej, idealnie się wyrobiliśmy. Ale to fajnie wygląda. Kurde, bajunia, lalunia. Fapka.
Tylko trochę kopci, nie?
Nie wiem, może jeszcze raz poprzeczniak, jeszcze raz potniemy kaski. Ile masz?
osiemdziesiąt siedem akurat będzie, nie?
To dobra, to...
Dobra, to...
Bo tutaj na dwa to na trzy przetniemy, żeby było na, na luzie nawracać.
Poczekaj. No, bez kitu. Jo, jest, jest, widać taki terenik, no nie moje niedopracowanie, ale o, panie, bajunia, tu będzie... <laughs> Kurde, aż ciężko do tyłu mam bez kitu cofnąć. Zapadlisko takie zwane.
Zapadlisko, no bez kitu.
Kaski ile?
dziewięćdziesiąt dwa.
Dobra, to już, poczekaj. O, ale tam się ten wrąbał.
sześć. siedem.
Dobra, jestem.
osiem. Jeszcze to to złapię do końca teraz.
Dobra.
Dobra.
Czekaj, czekaj, a, bo ty chcesz stanąć.
Czekaj, ci wypuszczę już i żebyś nie blokował tak to.
Dobra.
O, ale pójdzie ogień z rury! O panie!
A, zoba!
<laughs>
Ojej, ty mój!
Ale poszedł kaskader, ty, <laughs> zobacz, zobacz, ty, kaski, tylko hamuj, hamuj przy błocie, nie?
Ja nie, nie mam pytań, jak to kurde kop.
Mówię, ten dojść przechodzi nam do... O, o, ale po hamulcach fajnie dał. E, fajna, powiem wam, faj, fajna ten.
Bo tam pocisk.
Fajna akcja. Na dwa nawet fajnie się wyrabia to.
No, bo tu blisko ten, zaraz się dopiero zacznie, bo tutaj to poprzeczniaki trochę roboty, ale lepiej na trzy miesiące.
Potem to już szykuj łańcuch, żeby mnie, żeby, żeby mnie pod górę podciągać, tam pod ten, pod pryzmę.
No, bez kitu, tam mam nadzieję, że jest hol, bo ja chyba chciałem właśnie, żeby się wyciągać z błota. Chyba że przez przypadek nie wrzuciłem.
Dobra, Heniu, wracamy, weź już ten cofnij, tam się ustaw.
Czekaj, czekaj. Dobra.
Tutaj zobacz, ktoś tu ciobo minął, no.
Jo, tak jak chłopaki, dawaj kołem. Albo sieczkarnią.
Niestety w L S-ie to nie działa, słuchaj.
<laughs> Nie, trzeba by ten mod grać, ale nie. Czekaj, przez środek teraz? Może nie. A dobra, zresztą.
Dawaj, zobaczymy, co się będzie działo.
Kaski, a, patrzyłeś w końcu czy nie? Ten hol? Czy jest?
Nie, zaraz spojrzę, bo wysypuję.
Dobra, dobra.
Dobra. Teraz się zacznie w końcu taka prawdziwa kiszonka na prostym kawałku, kurde, a nie.
Jo, bez kitu. Zawsze najgorsze jest to wycięcie, ale dajemy, dajemy radę.
No już tam poprzeczniak, żeby nawrócić, bo to najważniejsze. No, zobaczymy, co z tym błotem.
Jak widzicie, od, no, od czasu do czasu mam takie lekkie przymuły, nie? Widać, że jednak to zużycie procesora, wiecie, teraz pewnie mam gdzieś, gdy nagrywam, pewnie jest koło osiemdziesięciu się buja, temperatura pewnie koło pięćdziesięciu, nie wiem, co się dzieje z tym komputerem. Muszę tą pastę sprawdzić, tak jak ty mówiłeś.
No, bo tak pierwsze, co mi się nasuwa na myśl.
Bo, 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 nie, wiesz co, tu ty! Byś tu mógł przeciąć, poczekaj, tak myślę i może wiesz co, ja przejadę tu, a ty nam wyrównasz ten odcinek, tu. Jedziesz? Tu byśmy, o, tak zrobimy.
Nie.
I ty to se złap na równo.
Chyba nie wjadę. Najwyżej na koniec tak się wbije, ale to...
Jo.
Bo wolę nie ryzykować, bo wiem, na co, do czego te błota są zdolne.
Ho, ho.
Poczekaj, stój, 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 stój.
Wiem, wiem, bo ta rura... <laughs> Jo, tak jak, tak jak zawsze.
Ja ciekawe, jakby tak do headeru ją sprowadzić i sobie jeszcze raz przejadę.
Kaski, i jak jest ten ten?
Nie ma, nie ma hol.
Nie ma holu, no nie, teraz już na pewno jak wyjdę, to już wrzucę go. Bo bez kitu, bez hola to nie robota.
No.
Tak to byśmy mogli sobie się powyciągać. Wprawdzie mogę wyjechać.
Będziesz, będziesz miał sto czy nie?
Co ty, ja mam sześćdziesiąt dopiero.
Łe.
Także spokojnie będziemy się wyrabiać, myślę.
No, na luzie.
I, i będę mógł mieć lekkie lagi, tak jak wspominałem i tam nie dokończyłem.
Tak, no ale to...
Ale to myślę, że nie będzie wam to aż tak bardzo przeszkadzać.
Ja obstawiam u Bolka, że to jest możliwe, że pasta pod procesorem mu się wyteni, mu się tak grzeje, ale... Ale nie wiem.
Ale to było ładne teraz.
Powiedz, że for... Kurde. Ja pierdzielę.
Jo, spoko, spoko. Dobra, kaski to...
Też mam czasem taką zamułę i...
Kaski tam dopiero siedem... Nie podjeżdżaj za blisko, nie? Dopiero siedemdziesiąt osiem.
Wiesz co, ja spróbuję się przeciąć teraz. Trudno.
Dobra, dawaj.
<laughs> Najwyżej, najwyżej John Deere'a przywiozę i ja case będzie stał.
A jak?
Mam nadzieję, że mi tylko starczy się. Jest, osiemdziesiąt pięć, sześć.
To krat z pełną, to wiesz. Usiądzie.
Kurwa, wiedziałem. <laughs> Czekaj, czekaj, kaski wymień mi, ja tu postaram się ten.
Tak jak już tu siedzisz tym gównem.
Czekaj, czekaj, popuszczę obciążnik, może wyjdę. Ja pier-, kaski też tu ledwo, ledwo.
No bez kitu, to ja już mnie zaczęło ściągać.
Te błota żeś dobre porobił.
Ja pierdzielę. Czekaj, może zostawię
No bez kitu co jak co, ale...
I tu chyba jest to pole pod górkę jakoś, nie?
obciążnik.
No jest, no to jest galancie pod górkę.
Bo właśnie tak czułem, że coś mi ten Deutz tak cinko idzie. Ja mu w, w podłogę.
Ja cię kręcę, <laughs> mówiłem, żeby tu nie wjeżdżać.
<laughs> No ten
Byś któryś pop...
Potem cię spróbuję może wypchnąć.
case to...
Byś... Dobra, jadę John, John Deere'a wezmę.
Jo, poczekaj, kaski się obciążnikiem wypchnie.
Ładowarkę wezmę, ty. Poczekaj, ładowarkę.
To jest pobunka od model H trzy trzy sześć.
Ja no obciążnikiem może cię z przodu podepchnę trochę.
Mówisz?
No.
Ale to ja muszę się teraz, bo wiesz, tak to nie wyrobimy się. Dobra, czekaj, kup...
No to pojedziemy do końca i doczepię przyczepę, żeby wiesz, żeby miał lżej trochę, nie?
Dobra, dobra. Ty, coś tu mam, a to nie jest hol, to belka jest. Chyba że ładowarkę wezmę i się ładowarką wypchnę.
Nie, poczekaj. Już jadę.
Ja cię kręcę tam. Teraz chciałem przyczep... Nie mogę, nie wiem, czy ja przyczepę odpiąłem? O, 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 poczekaj, czekaj. Nie mogę.
Nie tam.
Ty, tylko żebyś ty się nie utopił. Jeszcze ty z takim obciążnikiem to ty siedzisz już. Zobacz, ty już siedzisz. Podnieś go.
Nie, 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 nie.
Zobacz jak powoli wiesz.
Nie, nie, poczekaj, bo ja tam nie wjadę.
Może ty.
Poczekaj, kaski, ja ci powiem, czy wiedziesz, czy nie. Wjedziesz na luzie, dawaj, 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 nie, nie usiądziesz. Na pewno.
Dawaj, dawaj. Musisz jeszcze mnie trochę popchnąć. Jak widzicie, akcja Bombastic.
Obawiam się, że jak teraz trochę za, za bardzo do przodu dasz, to wpadniesz. Ale dawaj, dawaj, jeszcze powiem ci kiedy.
Dawaj, jeszcze raz mnie popchnij, może pójdę. O!
Dobra, jeszcze, jeszcze raz dawaj, bo jeszcze raz możesz spokojnie.
Dobra, dzięki, dzięki.
Dobra, i wycofaj, cofaj, cofaj, cofaj.
Poczekaj.
Stoję!
<laughs> Podnieś, podnieś, podnieś. Czekaj.
Podniosłem.
Nie, tak siedzi już kaski. A nie, dobra.
Poczekaj, popchnij mnie teraz ty. Ja pier... I od razu do tyłu. Poczekaj. Ja cię kręcę, co za... A Heniek błoto jak w las. Ty tam taka dziura jest, Heniu wyłaź.
Stoimy! Nie, dobra, wyjechałem.
Ale kaski już zbytnio nie możesz dali. Poczekaj. Wejdź do tyłu, daj.
Ja pierdzielę.
I daj teraz trochę w lewo. Nie, no, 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 no. Jeszcze.
Dobra. I trochę w lewo. I jest tak.
Jeszcze?
Lewo, lewo, lewo. A, poczekaj, prawo.
O panie.
No, dawaj, Kaski, poczekaj.
Tak?
No.
Nie, bo tu już stoję, weź odejdź.
Nie stoisz, dawaj.
Dobra. Dobra, poszłem, poszłem.
Poszedłeś?
Ja tak, a kaski?
Jo.
Kaski, tak. Bo powiedziałem mu, jak ma się kierować.
Dobra, super, dzięki.
Dawaj, bo doczepię się do pełna.
Mnie?
Tak. Ile masz?
Ja mam dziewięćdziesiąt przecież.
O to nie, to nie.
Ja spadam szybko i lecę się ekipować. Widzicie? Z niczego coś. Ale nie, następnym razem już będzie hol. Du, du, du.
<laughs> Ale obciążnikiem też się dało. Co prawda twój by sobie pogięty był ten blaszany, bo Kaskiemu to tam wątpię, ale...
Jo, ale dam radę. O kurde, ta pryzma będzie tu galanta.
No pełna będzie z tego pola.
Nie będziemy całej na odcinku raczej pełnej robić.
Nie, tak.
Nie będziemy, bo musimy, wiesz, mamy limit czasowy dysku.
Jo, bez kitu.
<laughs> Że tak to minął.
Nie, nie nagrywam frapsem, nagrywam ak- tym akcjonem.
A, to chyba, że...
Ale też nie będę później tego trzy dni renderował.
No wiadomo, nie? No ale...
Bo z moim komputerem teraz to jest masakra.
Nie wiem serio, co to jest z tym kompem. Może ktoś właśnie będzie wiedział, to powie.
A nie wiem, to się tak zaczęło gdzieś ze trzy miesiące temu. No nie wiem, nagle tak z dnia na dzień, jak zaczął przegrzewać.
Ale i format, i wszystko, i nie, nic nie pomogło.
I wszystko nic nie pomogło.
No ja mówię, ja to cały czas mówię, podejrzewam, że ta pasta.
Nie, od czasu do czasu. Do czasu do czasu jest okej, ale no momentami to jest naprawdę. Muszę komputer resetować, bo jest sto procent zużycia dysku i nic nie mogę zrobić. Pamięci znaczy się. Kaski jak tam?
sześćdziesiąt trzy.
O, to na lajcie się wyrobiłem. A gdybym się nie zakopał, już byśmy dawno, dawno byli.
No. No ale wiesz, no były emocje, tak? Trochę się działo na odcinku.
Jo, bez kitu. Szkoda, że hola nie było, bo też by fajnie to wyglądało.
Nie powiesz, że nie, nie było. Ja strzeliłem se fotkę fajną na Face'a, to najważniejsze.
Jo?
No.
To dobrze.
Także wiesz, także to się liczy, tak?
Nie, naprawdę, kurde, zestawiki super wyglądają. Bardzo mi się podoba. Jednak ten, te, ta kronka kaski uważaj.
Czekaj, do, tylko to gówno.
A, jo. Tam, tam.
Nie lubię, kurde, jak tak na polu dostałem, no ale czasem się zdarzy.
A, jak ładnie w ciebie sekundę sypał. Jak ładnie, ładnie, ładnie chłopoczek.
A jak? W tym roku to kolby na wagę złota, słuchaj.
No, w tym roku to tak, nie ma co marnować.
Stój, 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 dobra.
Kaski tam przy osiemdziesięciu ośmiu mi się tak gdzieś odezwij.
A kaski, odzywam się.
Jo, odzywam się.
Jo, dobra.
Jo.
Haha. Telefonator.
Ona się dopiero z-, ona się dopiero zmieni chyba przy stu procent moich, czy nie?
Jo, wymienimy się pewnie przy stówie. Ja pier... Dawaj, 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 malina, dawaj! <laughs> Kurde, już myślałem, że będę leżał. O, przyczepa mi poszła. A, dałem radę.
Jak ładnie poszedłeś, Heniu.
No, to, to, to było coś, to było coś. Łapka w górę.
No ja, stój, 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 stój.
Dobra.
Polak.
Spoczko, foczko. Kaski już tam.
Nie wiem czemu, ale jak włączyłeś nagrywanie, nie?
No.
To od tego momentu wziąłem mnie lekkie lagi.
No. Mnie tak samo.
No widzicie, jednak.
Nie cały czas, tylko po prostu czasem jadę i nagle mi, wiesz, po prostu taką zamułę mam, nie?
Było... No, było tak na tym.
Ale to, to nie jest raczej wina internetu, bo tak to cały czas by były, ale tutaj są takie, nie wiem, tak...
Jakbyś od procesora miał ty, Bolek.
No, no właśnie ciekawe, czy to nie jest...
Jakbyś w ogóle miał yy, zamul... no, od kompa raczej, znaczy w sensie, że wiesz.
No. Wiem, wiem właśnie. Wiem, bo jak ostatnio nawet sam nagrywałem, to poczułem, jak mi takie lekkie zmulenie dostałem, mówię, aha. Temperatura. <laughs>
<laughs> Jo, weź obudowę od wiatrak, bo postaw niech się chłodzi.
Jo, bez kitu. Nie, trzeba pomyśleć coś na kompem, trzeba pozbierać na nowego kompa może, czy coś. Ale wprawdzie ja ile mam go?
Kurczę, takiego ja nie...
Ja mam dopiero drugi rok go, kurde. Trzeci, a nie, może teraz wakacje trzeci był.
No tak, ale ty ile dawałeś za niego?
Ale nie, co?
Ile dawałeś za niego?
tysiąc sześćset za całą jednostkę dałem.
No widzisz, no to.
Bo ja całe podzespoły, wszyściutko brałem razem ten.
Ale oryginalne wszystko brałeś, y, Intel Core'a, Nvidia?
Tak. Tak, tak, tak.
No to ja nie wiem jakim cudem, kurde.
No. Mówię, nie, nie wiem, co się z tym komputerem stało w ogóle.
Za wszystko, z zasilaczem, z dyskami, ze wszystkim tysiąc sześćset?
Aha. Bo on mi cał, ja mu powiedziałem, że mi złożył jednostkę taką gdzieś za tysiąc pięćset, no i on mi za tysiąc sześćset.
Ja pier... To ja nie wiem, kurde, to, to mi procesor tam tysiąc wyniósł i karta graficzna drugi tyle prawie.
To ładnie, kurde.
No, dokładnie.
A nie wspominam o zasilaczu, zasilacz też ponad sześćset chyba.
To mówię ci, że... Chyba, że...
No i dyski siedemset.
Ale nie, musiał... Musiałbym, musiałbym znaleźć, wiesz, ale chyba mi się wydaje, że to tysiąc sześćset dałem sześćset.
Słuchaj, ja za, ja za samą jedno dałem cztery tysiące.
No ja tak samo.
No ale wy macie o wiele lepsze kompy niż ja.
No tak, ale no nawet, no, no chyba, że masz faktycznie w ogóle takie jeszcze przedawnione, że tak powiem, yy, ten, ale
No, przecież... siedemdziesiąt to chyba dojadę, kaski.
no.
Co?
siedemdziesiąt to chyba dojadę.
No ja już do końca, bo teraz tu trochę rządku zwężę, żeby to wyrównać.
No ja...
Się odjadę, żebym sobie opony nie przebił.
<laughs> Wiesz co, Kaski?
No.
Teraz sobie pojedziemy tam i pojedziemy od, od lewej strony, bo już mi się tak nie chce na pusto tyle jechać.
A, gdzie?
Dobra.
Okej? Tam
No bez...
Dobra.
będziesz widział. Ile masz, Bolek?
Eee, spokojnie, osiemdziesiąt. Dobra, to ja się już pojadę zwinąć, a...
Tak, akurat pod pryzmę podjedziesz.
Ja se zapnę te, żeby mi tu nie wywiało.
No to jest bekowe, to fajnie wygląda.
No, tak jak na dalsze jazdy tam drogi czy coś, to beka, beka.
No, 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 no.
Proste, nie?
Ej, ale bez kitu, ostatnio jeszcze graliśmy, było wszystko ok.
O kurde.
A, a czuję, a sam jak jadę, nie?
No, też kaski poczułem, ale na szczęście jeszcze prędzej.
Ja tutaj mam naprawdę takie zwolnienia, widzę, że to jest porażka jakaś, nie wiem, muszę się coś wziąć za to. Ole, poszedł, popycha.
Jo, bez kitu, bo to wiesz co, z każdym dniem tak to już niższeje troszeczkę, no bo jednak taka temperatura, no to ciężko ma to chłodzić, nie?
Znaczy temperatura to mi wtedy, gdy ja naprawdę renderuję, yy, Skype, yy, do tego jeszcze jakaś opera i wtedy jak no za długo to przetrzymam, to wtedy tempera mi, temperatura mi pójdzie. A tak to normalnie jak gram i ten to jest spoko.
Kaski, bo odlecisz.
<laughs>
<laughs> Jak taka mucha, ty.
<laughs> Dobra, jedziemy pod płyzmę.
Jest joint, dobre dupy, no i wódka, czyli zło. Wbijamy na wiksę. Ach!
Adam czyni to. Który?
Kaskader, na kto?
To nie ja, e, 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 e.
No, no właśnie.
Tym,
E, bez kitu.
No zobacz, się śmieje.
nie, tym razem to nie ja.
Jo, potem znowu napisali, że pamiętacie, jak kaskader puścił bąka?
Jo.
Każdy c- <laughs>
A Miki było... No, to kaskader.
Co? No.
<laughs> Jo, jo.
Ja się nie śmiałem, jak mówiłem.
Tak, tak, tak.
Ja to nie zapomniałem, ja to oglądałem ostatnio jeszcze sobie ten moment, tylko puściłem.
No, ty.
dwudziesta druga minuta chyba to jest i czterdziesta piąta.
trzydziesta sekunda.
No, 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 coś takiego. dwudziesta druga dokładnie trzeba włączyć, a dwudziesta piąta jest.
Kaski czekał, czekał, no jak będą wszyscy gadali, a w największą ciszę puścił bąka.
I o.
<laughs>
Tak, jak hipopotam normalnie.
No bo...
No ale to mnie rozwaliło. Czekał, aż wszyscy gadają i nagle każdy zamilkł i takie...
<laughs> No bo ty, no bo słuchaj,
Pompa, pompa jak...
Takie jebnięcie.
każdy se gada, gada, nie? No to mówię, a, pójdzie, nie? A myślałem, że jeszcze taki w miarę cichy pójdzie, nie? A tu nagle się urwało jak...
Co my się dowiadujemy tutaj?
<laughs> Może coś tam ci się odlepiło w tym jelicie.
<laughs>
No.
Poproś kolegę, żeby tam sprawdził, czy tam wszystko na miejscu.
Chłopoczki, chłopoczki ładnie się przecięły.
Bo tam za pusto już mi się nie chce tyle jechać.
Go, bez kitu.
Wolę dookoła już.
Co, no to dolecimy tu, obetniemy ten i będziemy kończyć ten odcinek. A resztę sobie właśnie zagra zagramy sobie i dopełnimy pryzmę do reszty.
Kask, ile masz?
siedemdziesiąt pięć.
Dobra, tu teraz hamuluj.
Dobra. Dzięki za...
Dobra, dobra, dawaj.
za ten.
<laughs> Dzięki za info, że cofasz.
Jo, mignął mi tam tylnymi. Ile masz kaski?
siedemdziesiąt dziewięć.
O kurde, żebym wiedział, to mi nie wyjeżdżał tu. Ale!
Przejechałeś.
O! Czekaj, bo Mikiego chyba trochę tego.
Co?
No trochę chyba go ciebie, ciebie pchałem chyba trochę.
Nie wiem, nie widziałem, słuchaj.
Troszkę?
Nie widziałem, bo, yy, bo, że tak powiem, sterowałem headerem. A tutaj jedna nie urosła, halo, halo.
Mm. Jo, od frajer.
I weźmiem tasakiem, Heniu, potraktuj.
Żeby się tak dało jak...
Nogą.
Eee.
dziewięćdziesiąt sześć i siedem.
Ale ładnie ty. Jadź.
dziewięćdziesiąt siedem dookoła.
Heniu na wstecznym.
Jo, nie.
Nie?
<laughs>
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 O ja pierdolę, rozjebał system teraz. <laughs> Ty, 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 ty. Normalnie jak te z lodami, ty.
Ej, jak wam będzie kiedy... Jak wam kiedyś będzie smutno, to sobie wystarczy wejść do F S-a i potrąbić.
No tutaj po prostu ktoś zrobił tego Deutscha, to miał naprawdę niezłe poczucie humoru. O, jak widzimy, jak ładnie tam kaskader.
Bez kitu pompa.
Ja to se kaskader jak wjeżdżam, biorę se dwa na tym, na limicie i przez całą pryzmę mi idealnie starcza. Kaskader tam
Wjazd
Kas...
poza pryzmę wysypał.
jeden.
Kaski to na dwa szerokości wysypuje, to wiesz.
Jo.
Jo.
I tak sobie zażyczyli, tak.
Znaczy trochę ugniotę, nie?
Dopeł... Jo, bez kitu, dopełnimy trochę. Wprawdzie to tu będzie można, wiesz...
No to co, ostatni twój rozrzutnik czy?
Będzie można ten... Yy, tutaj na wyrównać. Jak będziemy wracać, teraz na równo zrobić i dopiero.
No, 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 no.
Ale to zrobimy sobie to poza odcineczkiem. Dobra, trochę dam do przodu, żeby mi tu na tył wysypał.
No, bła. Nie ma problemu, jak se klient życzy.
Hm. Nio, nio, nio.
Nie, nie. Teraz, kurde, normalnie dziewięć na godzinę w takiej kukurydzy to ach.
Ja pierdolę. Jak dzik.
To była maszyna. Hm. To tak ze cztery pięć jakby szła, to by było dobrze.
Jo, Kaski tam coś próbował zrobić. Kaski jakie manewry.
Nie, bo myślałem, żeby tam jechać, ale potem stwierdziłem, że jednak nie.
Nie, pięćdziesiąt procent ide- idealnie mi starczy.
Kaski tam, Kaski uczył się latać. Tą przyczepą. Ro- Roztwierał te klapy i zamykał i wyglądał jak mucha.
<laughs>
Bez kitu, nie? No tak śmiesznie wyglądało.
Ach.
Ile masz?
Spokojnie, pięćdziesiąt procent.
A to akurat pojedziemy. No bo to jedno kółko mniej więcej w tą i z powrotem jest tak stuwa.
No, idę. I to jest specjalnie wszystko robione. To te, pod te przyczepy, pod wszystko, to wiecie, to jest testy.
No, no, nie wątpię. Ale przyczepy naprawdę bardzo fajne.
Nie?
Tylko przydałyby się ośki tylnie skrętne.
No, też by było fajna sprawa.
Albo na przycisk coś włączane, włączane jak ten.
No, fajne, fajne.
To by spoko było.
Ale one tam już kilka, to już, już chyba kolejna wersja i coraz, coraz, coraz więcej poprawiają, poprawiają, więc może niedługo coś wyjdzie. One, pamiętam, zaraz na początku F S a wyszła pierwsza wersja i...
No.
I tak poprawiają, poprawiają. Dobra.
Ale taka dosyć mało znana marka.
Jo, jadzie, jadziemy do końca.
Dawaj, będziemy chcieli.
Mówisz? Tak to byśmy tu...
A co będę atakować?
No dobra.
Walić. Tak to ci dotnę trochę chociaż.
No da, bez kitu. Dotnę, ja polecę na, na, na gospę.
No.
I, i sobie na pryzmie zakończymy. Albo tutaj zaraz stanę.
A ja się na pryzmę akurat przejdę, to chwilę sobie odpoczniemy.
No.
<laughs> Zobaczę jak tu.
O, to tu jedynie na wprost daj.
No dobra.
Bo tu już nie ma, nie ma, nie ma sensu. Fajne by miało mieć, tak w realu taki P G R-ek mieć, kurde. Blisko pola swoje.
No. Całkiem w pompkę.
Nie powiem, że nie. Dobra.
Kaski tam trąbi.
<laughs> O Boże. Dobra, chłopaki. Chodź ta.
Chcę zobaczyć właśnie pryzmę trochę butami pougniatą.
Dobra.
Ile wy-, wypełnienie sześćdziesiąt jeden procent, no to jeszcze za tak z...
Czekaj, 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 moment.
Z trzy rozrzutniki może by weszły. Czego nie rozrzutniki, tylko ten. Ach! Heniu!
Co?
Uważaj, bo ci ściągnie rozrzutnik. Ty nie rozrzutnik, nie wiem czy rozrzutnik.
Dam radę. Dobra, jadę. Dobra, ustalone.
No, zaraz zobaczymy ile, ile procent daje jeden ten, jedna przyczepa. A fajnie widać, jak ona się przemieszcza, ta kiszonka na tym.
No. O, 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 ale tam obciążnikiem trochę przytarłem.
Spoko nawet.
A.
Jedna przyczepa daje około dziewięćdziesiąt procent na pryzmie.
O, dobra.
No.
Także to by było na tyle. Eee, dziękuję wam serdecznie za uwagę. Do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Cześć.